Od początku tego roku na polskim rynku ukazała się cała masa przeróżnych nowości gier planszowych. Wśród tych nowości pewnie część z nich już uległa zapomnieniu, nawet w tej chwili nie będziecie w stanie pamiętać tytułów, natomiast również znajduje się wśród nich grupka gier, które moim zdaniem zasługują na Waszą uwagę i na to, żeby nawet za kilka lat nadal lądowały na stole i cieszyły Was swoją rozgrywką. Zapraszam Was na materiał, w którym przygotowałam alfabetyczną listę najlepszych gier wydanych w 2025 roku do tej pory, bo oczywiście koniec roku jeszcze jest daleko, więc pewnie będzie druga część tego materiału, w której umieszczę te gry, które po tym materiale będą miały swoją premierę i też są moim zdaniem najlepsze. Zapraszam do oglądania. Listę otwiera gra na literkę A, A jak Aeon's End, Wygnańcy, najnowsza odsłona, polska odsłona tej linii od wydawnictwa Portal Games. Dlaczego moim zdaniem jest warta uwagi? Ponieważ w moich oczach w tej chwili jest to najlepsza odsłona tej gry. Mamy tutaj do czynienia oczywiście z tą samą mechaniką, czyli mamy tu deck buildera, mamy kooperację i mamy boss battlera. Mamy tu do czynienia z Nemesis, z którym musimy sobie jakoś poradzić. Na samym początku jest to zmutowany królik, eksperyment, numeru nie pamiętam. W każdym razie sama mechanika tego Nemesis jest bardzo interesująca, ale uwaga, to jest dopiero początek historii. Mamy tutaj do czynienia z delikatną nowością. Nie jest to Legacy, a jednocześnie ma to elementy Legacy, ponieważ stopniowo będziemy odkrywać historię, stopniowo będziemy zdobywać nowych magów, nowe jakieś umiejętności, nowe karty. No i oczywiście będą przed nami pojawiać się nowe Nemesis do pokonania. Każdy z tych Nemesis ma zupełnie inną mechanikę, więc znowu mamy tutaj różnorodność. Jeżeli nie mieliście jeszcze do czynienia do tej pory z Aeon's End, no to nawet ta odsłona moim zdaniem pokaże Wam swoją piękną stronę. Jeśli lubicie Legacy, no to też mamy tu elementy Legacy. No i oczywiście przede wszystkim mamy naprawdę świetny tytuł, który jest, no moim zdaniem jedną z lepszych gier do rozgrywek solo. Uwielbiam ten tytuł, nawet z racji tego, że za każdym razem tutaj, nawet pokonując tego samego Nemesis, mamy zupełnie inny przebieg historii, w zależności od tego, jak zbudujemy sobie rynek, jak zbudujemy sobie własną talię kart, które będziemy starali się jak najbardziej efektywnie tutaj wykorzystywać. Rewelacyjna gra, która pokazuje piękno deckbuildingu i pokazuje piękno boss battlera. Ja tutaj, tak jak mówię, jeśli chodzi o kooperację, też nie widzę tak naprawdę możliwości gracza alfa, ponieważ każdy z nas będzie zarządzał swoimi bramami i te efekty, które będziemy tutaj aktywować, no to będą niezależne od nas z racji tego, że mamy tutaj talię, która będzie wybierała, kto w danej turze będzie wykonywał akcję, czyli czy Nemesis, czy gracz numer 1, 2 czy 3, w zależności od tego, w jakim zestawie będziemy grać. W każdym razie gra jest naprawdę świetna, a ta odsłona jest naprawdę wyjątkowa, bo łączy ze sobą wszystko to, co najlepsze w poprzednich Aeon's End i Jest sporo takich nowości, o których Wam nie powiem, ponieważ żeby nie spoilerować, żeby ta przygoda była jeszcze bardziej emocjonująca. Naprawdę polecam spróbować, a tak jak mówię, ta odsłona jest moim zdaniem troszeczkę trudniejsza, ale za to bardziej ekscytująca, więc nawet jeżeli będziecie chcieli rozpocząć swoją przygodę z tą linią, no to to jest również bardzo dobra część na to, żeby poznać ten tytuł. C jak Civolution, czyli najnowsza gra Stefana Felda, którą w Polsce wydało wydawnictwo Rebel. Gra, dzięki której Stefan Feld ponownie wrócił na listę moich ulubionych autorów i gra, w której się zakochałam od pierwszej rozgrywki. Jeśli chodzi o tło fabularne, no to wcielimy się tutaj w studentów Akademii jakiejś takiej kosmicznej, której zadaniem będzie poprowadzenie cywilizacji od początku do końca i wpływanie na nią, tak aby zdobyć na koniec gry jak najwięcej punktów zwycięstwa. To jest tło fabularne, natomiast tak naprawdę tutaj nie ma klimatu za grosz. Będziemy tutaj po prostu wszystko robić, żeby zdobyć jak najwięcej punktów zwycięstwa. Robimy to za pomocą konsoli, na której mamy milion tutaj różnych możliwości akcji do wykonania. Całość wykonujemy za pomocą kości. Mamy tutaj pulę kości, którą będziemy dysponować właśnie do tego, żeby przypisać i wykonywać poszczególne akcje, ale oprócz tego, że mamy konsolę, którą będziemy rozwijać, gdzie będziemy zagrywać karty, które będą dawały nam jakieś dodatkowe umiejętności i oczywiście możliwość punktacji, no to mamy jeszcze drugą planszę, na której będziemy tą naszą cywilizację właśnie rozwijać. Będą oni mogli eksplorować, zbierać surowce i różnie przemieszczać się po tej planszy. Oczywiście, tak jak mówię, wszystko po to, żeby zdobyć jak najwięcej punktów zwycięstwa. W tej grze są kości, którymi rzucamy, czyli jest tu cała masa losowości. Natomiast ta losowość jest jednocześnie odrobinę pod kontrolą, z racji tego, że mamy tutaj możliwość wpływania na wynik tych kości, na możliwość przypisywania dodatkowych pionków, które będą takimi wirtualnymi kostkami. Więc możliwości mamy sporo do tego, żeby to wszystko kontrolować, całą tą losowość. Mnie kości w grach naprawdę nie lubią, natomiast zupełnie mi to nie przeszkadza w tej grze, z racji tego, że jeżeli uda mi się wygrać, no to satysfakcja jest tym większa właśnie z racji tego, że poradziłam sobie z tymi kostkami, które, tak jak mówię, nie za bardzo mi sprzyjają podczas rozgrywek. Gra jest absolutnie świetna. Ja wiem, że ma dość wysoki próg wejścia, ponieważ mamy tam rzeczywiście bardzo dużo akcji do opanowania. No i dodatkowo każda z tych akcji ma 3 poziomy rozwoju, więc tu rzeczywiście, żeby pojąć poszczególne zależności, no to trzeba troszeczkę przysiąść i to samo tłumaczenie może już niektórych znużyć. W każdym razie, jeżeli przebrniecie przez ten pierwszy etap właśnie tłumaczenia i pierwszej rozgrywki, bo gra jest tak naprawdę na samym początku dosyć rozwlekła, długa i tak jak mówię, żeby zrozumieć, no to potrzebujemy trochę czasu, ale już od drugiej rozgrywki, uwierzcie mi, to jest czysta poezja, żeby siąść i właśnie rozkminiać, jak najlepiej wykorzystać te możliwości, które mamy na swojej konsoli, jak najlepiej zagrywać te karty, które mamy do swojej dyspozycji i które zdobywamy w trakcie gry.
Gra jest rewelacyjna i z całego serca polecam, żeby spróbować i pokochać. Jest jeszcze druga gra na literkę C, na którą warto zwrócić uwagę i jest to Czarna Orkiestra od wydawnictwa Galakta. Gra, która z założenia nie powinna mnie w ogóle interesować. Po pierwsze temat wojenny, po drugie kooperacja. I uwierzcie mi, warto próbować gry, które z założenia będziecie wykluczać z rozgrywki. Gra, którą również bardzo polubiłam od pierwszej rozgrywki do ostatniej i za każdym razem świetnie się bawię. Tutaj również mamy całą masę losowości i tu ta losowość sprzyja temu, żeby właśnie te emocje były tym większe, ponieważ nigdy nie będziemy wiedzieć, co wyrzucimy na kostkach, czy nam się uda, czy nam się nie uda. A co jest tak naprawdę fabularnym tłem tej gry? No, wcielamy się tutaj w konspiratorów, takich najbliższych ludzi zaufanych Hitlera, których celem będzie jego zlikwidowanie. Więc będziemy robili tu wszystko, żeby przygotować się i wykonać udany zamach właśnie na Hitlera. Czy nam się uda? No, jeśli chodzi o moje rozgrywki, w większości przypadków nam się nie udawało, ale tym lepsza była wtedy zabawa. Mamy tutaj do czynienia z faktami historycznymi, mamy tutaj do czynienia z elementami strategii, no i mamy do czynienia tutaj właśnie z losowością, która, tak jak mówię, tutaj sprzyja tym emocjom, ponieważ z każdym razem, kiedy rzucaliśmy kostkami, nie wiedzieliśmy, co na nich wypadnie i czy warto ryzykować. Mamy również tutaj element takiego tła fabularnego z racji tego, że w chwili, kiedy idziemy do więzienia i gestapo nas przesłuchuje, no to sami indywidualnie będziemy dociągać kartę i ją rozpatrywać w tajemnicy przed innymi. Więc tutaj, jeśli chodzi o nasze rozgrywki, no to było pełno emocji i śmiechu z racji tego, że uważaliśmy, że jeden z nas, pomimo tego, że jest konspiratorem i teoretycznie zaufanym dla nas człowiekiem, no to jakoś tak bardzo mocno sprzyjał gestapo i wyłapywaniu nas. No ale wiecie, to tak jak mówię, tutaj wpływa właśnie ta losowość, gdzie emocje i dodatkowe, że tak powiem, fabularyzowanie tych wszystkich wydarzeń naprawdę sprzyjało tym pozytywnym emocjom. Są takie rozgrywki, które oczywiście wszystko się udaje, czyli rzucamy kostkami, od razu nam udaje się przeprowadzić skuteczny zamach. Natomiast takie rozgrywki uważam, że są absolutnie do skreślenia, bo dużo fajniejsze są te momenty, kiedy nam się nie udaje i znowu zaczynamy kombinować, żeby tu podwyższyć nasze możliwości, że tu zdobyć jakąś umiejętność, że mieć jakieś takie fajne karty, które zdobędziemy, które będą nam pozwalały zagrać natychmiastowo jakieś takie umiejki. Gra jest naprawdę rewelacyjna, pomimo tego, że jest właśnie kooperacją, temat wojenny, naprawdę oprócz tego, że są świetne emocje nad stołem, no to dodatkowo mamy tutaj walor edukacyjny, ponieważ na kartach mamy fakty historyczne, które warto znać.
Pora na literkę D. D jak Daitoshi od wydawnictwa Portal Games. Jej autorem jest Dani Garcia, gościa, którego znacie dzięki Wiatrakowo oraz Barcelonie. Jeśli chodzi o tutaj fabułę, no to mamy absurdalne połączenie yokai i steampunku. Teoretycznie nie mogło się udać, natomiast w tej grze naprawdę się udało. Mamy tutaj bardzo dużo kombinacji i reakcji łańcuchowych, oczywiście o ile dobrze sobie to wszystko zaplanujemy. Na swojej konsoli, na której będziemy tutaj uruchamiać maszynę parową, będziemy właśnie kontrolować to, ile mamy pary, ile mamy kropli, ile mamy węgla i właśnie dzięki temu będziemy mieć surowce do tego, żeby opłacać poszczególne tutaj nasze akcje. No i mamy też miasto, na którym właśnie będziemy te wszystkie akcje wykonywać. Będziemy pozyskiwać wynalazki, które będą nam dawały jakieś dodatkowe elementy i możliwość zbierania surowców. Za te surowce będziemy właśnie mogli wykonywać poszczególne akcje na planszy. Dużo, dużo się dzieje. Tak, rzeczywiście, jeśli chodzi o samą obsługę, ta gra jest trochę upierdliwa i trochę nieczytelna. Znowu mamy tutaj milion rzeczy naciapanych na planszy, natomiast w chwili, kiedy poznamy mechaniki, poznamy poszczególne zależności, poznamy piękno tak naprawdę planowania poszczególnych akcji, będziemy cieszyć się tutaj rozgrywką. No i powiem Wam, z racji tego, że mamy tutaj mnóstwo elementów, które są zmienne, gdzie nawet ta główna maszyna, której będziemy tutaj wynalazki pozyskiwać po to, żeby właśnie jak najwięcej punktów zwycięstwa na jednym z tych torów yokai zdobywać, jest za każdym razem inna, którą będziemy losować. Więc tu możliwości jest naprawdę dużo i gra bardzo długo się nie znudzi. Nawet jeśli będą te same wynalazki, nawet jeśli będziemy mieć ten sam układ miast, to za każdym razem ta rozgrywka jest inna, bo tutaj też wchodzą decyzje poszczególnych graczy, które wpływają na to, w jaki sposób to miasto będzie się rozwijać i jakie poszczególne akcje będą do naszej dyspozycji z racji właśnie blokowania poszczególnych miejsc. Gra jest naprawdę rewelacyjna i bardzo polecam przynajmniej spróbować, pomimo tego, że tak jak mówię, temat jest naprawdę absurdalny, ale naprawdę tutaj to świetnie się sprawdza. No i płynnie przechodzimy do literki M, M jak Mycelia, czyli gra wydawnictwa Czacha Games, która z racji tematu znowu nie powinna mnie zupełnie interesować. Wiecie, generalnie grzyby kojarzą mi się tylko i wyłącznie z piosenką Reni Jusis. To wszystko. Natomiast tutaj okazuje się, że gra o grzybach może być naprawdę interesująca, tym bardziej, że jest mocno strategiczna i pełna negatywnej interakcji. Mamy tutaj modularną planszę, którą będziemy w trakcie rozgrywki rozwijać, gdzie będziemy mogli eksplorować i nasze grzyby będą mogły rozpanowywać się na tych poszczególnych kafelkach.
W trakcie gry mamy do swojej dyspozycji w każdej turze po dwie akcje i te akcje będziemy mogli tutaj zarodnikować, będziemy mogli tutaj właśnie eksplorować te nowe miejsca, będziemy się przesuwać. No i to wszystko robimy również za pomocą 5 planszetek, na których będziemy zasadzać grzyby. Te grzyby będą zarodnikować i bardzo fajna jest tu mechanika, że za pomocą kości wiatru będziemy decydować się, w którą stronę te zarodniki lecą. Nie zawsze to będzie to w tę stronę, na której nam zależy, natomiast wiecie, no, w tym momencie właśnie polega to na tym, żeby jak najbardziej tutaj wykorzystywać te sytuacje zupełnie nieprzewidywalne. No i dodatkowo, tak jak mówię, gra jest pełna negatywnej interakcji z racji tego, że możemy się nawzajem tutaj blokować. Bardzo mi się podoba, że też nie ma tutaj ustalonego końca gry w sensie tego, że mamy określoną liczbę tur. Gra kończy się w momencie, kiedy pod każdą naszą planszetką będzie jeden obumarły grzyb, karta grzyba. Na tych grzybach będziemy mieć również zdolności. Jedne będą natychmiastowe, drugie będą odpalane jako stała umiejka w chwili, kiedy będziemy coś wykonywać. Naprawdę fajna gra, która zachwyciła mnie i wykonaniem, bo nawet samo wyposażenie pudełka jest tutaj naprawdę wybitne. No i sama rozgrywka, która, tak jak mówię, oprócz tego, że jest mocno strategiczna, no to tu jest pełno negatywnej interakcji, a to w grach bardzo, bardzo lubię. Przechodzimy teraz do literki N. N jak Nowe Horyzonty od wydawnictwa Lucrum Games, gdzie oryginalnym wydawcą jest Cranio Creations i właśnie dzięki Cranio Creations miałam okazję poznać ten tytuł jeszcze przed polską zapowiedzią. Bardzo się cieszę, że powstała polska edycja i że wielu graczy ma okazję poznać ten tytuł. Jest to duchowy następca gry Beyond the Sun, czyli gry, która została wcześniej wydana przez wydawnictwo Rebel. Jest to ten sam autor, ale uwaga, w towarzystwie trzech innych gości, czyli Denis Chan. Gość zrobił bardzo duży postęp. Generalnie jeśli chodzi o szatę graficzną, no to tutaj jest zdecydowanie lepiej, ale i też tutaj nastąpiły pewne zmiany, jeśli chodzi o samą rozgrywkę. Mechanicznie też mamy tutaj wiele podobnych rzeczy do Beyond the Sun, czyli mamy to, co mi się bardzo podoba, drzewko technologii. Tutaj również będzie ono powstawało i to jest bardzo ciekawa mechanika, ponieważ żeby kolejny etap odkryć, czyli przejść do kolejnej technologii, no to będziemy musieli odkryć wcześniejsze. Bardzo fajna mechanika, która bardzo mi się podoba w grach. Ale uwaga, tutaj mamy jeszcze dodatkowo modularną planszę, którą będziemy powoli rozszerzać za pomocą naszych dwóch rodzajów workerów, czyli mamy tutaj wieśniaków i mamy tu żołnierzy, którzy będą nam pomagali właśnie zakładać wioski, zakładać miasta. No i tutaj mamy też dodatkowe możliwości punktowania na koniec gry. Jeśli chodzi o planszetkę, no to również mamy tu możliwość rozwijania, mamy tory, na których będziemy robić cały czas postępy i w zależności od tego właśnie, jakie tutaj technologie będziemy wybierać, jakie akcje, które będą do naszej dyspozycji za pomocą właśnie technologii tych standardowych, które mamy na planszy.
Nasza cywilizacja będzie się rozwijać. No i jeszcze dodatkowo mamy tu element asymetrii, czyli mamy karty, na których będziemy stopniowo przechodząc na jednym torze, mieć dodatkowe umiejętności naszej cywilizacji. Gra jest naprawdę świetna, ma oczywiście kilka wad, między innymi te takie pucharki, na których będziemy trzymać znaczniki poszczególnych wieśniaków i tych wojowników, gdzie w zależności od tego, jak będziemy tutaj wykonywać akcje, będziemy mogli robić upgrade tych właśnie workerów, ale jednocześnie to właśnie te pucharki powodują, że bardzo często tutaj te znaczniki mogą spaść. Mimo wszystko, pomimo tych wad obsługowych, gra mi się szalenie podoba, ponieważ ma bardzo fajne tutaj mechaniki i mamy tutaj możliwość tak naprawdę manewrowania pomiędzy dwoma planszami, czyli na planszy technologii oraz na planszy tej takiej modularnej. Bardzo fajny tytuł, który bardzo polecam do sprawdzenia. Pora na literkę P. P jak Pax Hispanica, czyli kolejny Pax, który pojawił się na polskim rynku dzięki wydawnictwu Galakta. Mam nadzieję, że to jest kolejny przystanek, że tak powiem, na drodze wprowadzenia wszystkich Paxów do Polski. W każdym razie tutaj ponownie autorem jest Phil Eklund i przeniesiemy się na Karaiby w XVII wieku podczas dominacji korony hiszpańskiej. Tutaj wcielimy się w młodzieńca jednej z pięciu nacji. Mamy tu właśnie taką delikatną asymetrię, ponieważ każda nacja będzie miała jakąś tam umiejkę. Możemy być z Hiszpanii, z Francji, z Anglii, z Holandii lub z Kurlandii. Wszystkie te nacje, tak jak mówię, mają asymetryczne zdolności, ale tak naprawdę wszystko zależy od nas, jak poprowadzimy naszą karierę. Jako nowicjusz będziemy mieć inne możliwości zagrywania akcji, natomiast w chwili, kiedy już będziemy mieć jakąś profesję, no to będziemy dążyć do tego, żeby zdobyć zwycięstwo. Mamy tutaj... Nie zbieramy punktów. Tu zbieramy przede wszystkim swoje umiejętności, budujemy swoją flotę, budujemy kolonie, forty, katedry. Dzieje się bardzo dużo, zarówno na mapie, jak i nad stołem, ponieważ nad stołem też się dzieją różne rzeczy. Mamy licytacje, mamy tutaj przekupywanie, no i dotrzymywanie lub nie obietnic i różnych układów. Gra jest naprawdę rewelacyjna. Bardzo mi się podoba to, że pomimo tego, że generalnie ja nie lubię takich narracyjnych gier, natomiast tutaj świetnie to się sprawdza, ponieważ jest bardzo dużo emocji. Ja bawię się totalnie jak dziecko. W chwili, kiedy pomyślę sobie, że mam siadać właśnie do Pax Hispaniki, naprawdę uwierzcie mi, że moje serce po prostu aż trzepocze z radości. Nie udało mi się wygrać ani razu w ten tytuł, natomiast bardzo mi się podoba to, jak sama tutaj gra nas prowadzi poprzez to, co się działo właśnie w tamtych czasach.
Gra potrafi bardzo długo trwać, natomiast jeżeli lubicie właśnie takie tytuły, które zabierają Wam troszeczkę tego czasu z Waszego życia, ale jednocześnie satysfakcja z samej rozgrywki jest niesamowita, no to zdecydowanie warto spróbować. Tak, to nie jest taki tytuł, który spodoba się wszystkim, natomiast w chwili, kiedy lubicie takie emocje, w chwili, kiedy dużo rzeczy może się zadziać w jednej chwili i zmienić totalnie układ sił na planszy, no to Pax Hispanica jest tym czymś, czego szukacie. W moim zestawieniu nie mogło zabraknąć SETI, czyli gra, która w Polsce została wydana dzięki wydawnictwu Rebel. Autorem tej gry jest Tomasz Holek, czyli bardzo głośne nazwisko z ubiegłorocznego Essen. Co będzie w tym roku? No to jeszcze nie wiemy. W każdym razie jeśli chodzi o SETI, no to wiecie, temat kosmiczny, czyli już na wjazd coś, co mnie bardzo interesuje w grach planszowych, ale przede wszystkim jest to dobra mechanicznie gra. Oprócz tego, że mamy tutaj właśnie mechanicznie bardzo fajny eurasek, no to mamy dodatkowe informacje edukacyjne, ponieważ na kartach znajdują się informacje dotyczące poszczególnych planet lub też badań, które są prowadzone właśnie w kosmosie. Ale a propos samej gry, wcielamy się tutaj w agencje kosmiczne, których zadaniem będzie poznawanie kosmosu. Będziemy wysyłać sondy, będziemy wysyłać łaziki, no i będziemy pobierać próbki, które będą nam służyły do tego, żeby odkryć, czy gdzieś tam w kosmosie jest jakieś życie. No i jeśli chodzi o ten tytuł, no to rzeczywiście jest. Będziemy tutaj odkrywać za pomocą tych próbek i możliwości właśnie odkrywania dodatkowych planszy obce cywilizacje. Za każdym razem mamy je ukryte, czyli wybieramy z tych, które mamy tutaj w podstawce tylko dwie, zakryte, nie wiemy jakie to są. Natomiast każda z tych cywilizacji ma inne zestawy kart i inne troszeczkę mechaniki, które będą nam służyły do tego, żeby zbierać punkty zwycięstwa. Naprawdę za każdym razem to jest ekscytacja, że w którym momencie jakie cywilizacje wejdą. No i bardzo mi się podoba to, że mamy tu wielofunkcyjne karty, które możemy wykorzystać jako surowce, jako akcje lub jako też możliwość nasłuchiwania, ponieważ tu mamy naprawdę bardzo dużo możliwości. Gra jest kombogenna. Możemy jedną akcją wzbudzić całą reakcję łańcuchową dodatkowych czy bonusów, czy akcji, którymi będziemy zdobywać właśnie punkty zwycięstwa, jakieś dodatkowe próbki, czy też dodatkowe punkty rozgłosu. Będziemy w trakcie gry też rozbudowywać naszą planszetkę, gdzie poszczególne technologie będą nam pozwalały jeszcze lepiej eksplorować kosmos i wykorzystywać to, co mamy do swojej dyspozycji. Gra jest naprawdę rewelacyjna. Jeżeli lubicie euro, jeżeli lubicie dużo takich fajnych decyzji, które w trakcie gry będziecie podejmować, gdzie za każdym razem będzie Wam wszystkiego brakowało, zarówno kredytów, jak i energii, i to są dwa surowce, które są właśnie zawarte w tym tytule, Bardzo krótka kołderka z wieloma możliwościami, gdzie kombinowanie tutaj naprawdę jest na bardzo wysokim poziomie, właśnie żeby wycisnąć z tej gry jak najwięcej i jak najwięcej punktów zdobyć. Rewelacyjny tytuł, który pomimo tego, że jest osadzony w kosmosie, który to temat większości osób odstrasza, no to uwierzcie mi, to jest naprawdę po prostu bardzo dobra gra, którą warto sprawdzić i warto mieć w kolekcji. Pewnie teraz macie zagwozdkę, co to za gra na literkę Si. Si jak świetna gra, czyli Świetni detektywi od wydawnictwa Nasza Księgarnia. Tak, wiem, nie jest to Euras, nie jest to ciężka gra, a jednak mimo wszystko uważam, że jest to gra, na którą warto zwrócić uwagę, z racji tego, że ma bardzo wyjątkową mechanikę. Wykorzystano tutaj podwójne takie jakby planszetki i teoretycznie latarki, którymi będziemy podświetlać i wyszukiwać poszczególne elementy, które są wskazane na kartach. Jest to gra typu gdzie jest Wally, czyli będziemy tutaj starali się jak najszybciej odnaleźć te wszystkie elementy i jeszcze dodatkowo szacować, ile tych elementów nie znaleźliśmy. Gra ma bardzo proste zasady, ale jest też świetnym tytułem, który wprowadzi nowych graczy, gdzie wiecie, jak wpadnie do Was rodzinka z jakimś, nie wiem, siostrzeńcem albo siostrzenicą, no to uwierzcie mi, to jest gra, którą warto wyciągnąć i warto pokazać i zajmie to tych młodszych naszych graczy na dłuższą chwilę. No i poza tym dorośli również nie będą się przy niej nudzić. Rewelacyjny tytuł ze świetnym pomysłem, który naprawdę nawet dorosłym sprawia wielką frajdę. Pożyczałam tę grę wielu osobom i każdorazowo sprawdziła się doskonale i każda z tych rodzin kupiła własny egzemplarz, więc uważam dlatego, że po pierwsze jest to gra dla każdego, po drugie gra z wyjątkową mechaniką i gra, która sprawdzi się w każdym towarzystwie. Naprawdę, słuchajcie, jest to gra, na którą warto zwrócić uwagę. A teraz pora na ostatni tytuł na literkę ZZ jak Zoo Tycoon, czyli gra wydawnictwa Galakta. Jest to bardzo specyficzny tytuł, gdzie będziemy tutaj prowadzić zoo, ale nie będzie to tak jak w przypadku na przykład Ark Nowej, gdzie przede wszystkim grają tu karty. Tutaj mamy kartę, ale karty zwierząt. Przede wszystkim jest to gra ekonomiczna, gdzie będziemy musieli zwracać uwagę na to, jak wygląda nasze zoo, jakie są tam koszty utrzymania, czy nasze zwierzęta są szczęśliwe i bardzo dużo rzeczy tutaj jest do ogarniania. Gra jest reimplementacją gry komputerowej, której osobiście nie znam, więc nie mam w ogóle porównania, jak to zostało przeniesione i zaadaptowane do gry planszowej. Natomiast powiem Wam, że jest to gra, która przede wszystkim sprawdza się doskonale w przypadku rozgrywki dwuosobowej. Mamy wtedy wszystko pod kontrolą. Bardzo mi się podoba to, w jaki sposób tutaj przygotowano tak naprawdę odpowiedzialność za swój ogród zoologiczny. Tak jak mówię, to jest głównie gra ekonomiczna, gdzie będziemy zwracać uwagę na swoje finanse i na to, jak je wykorzystujemy. Nasze punkty zwycięstwa są liczone w sposób specyficzny, czyli w zależności od tego, jak sobie radzimy na poszczególnych torach, tyle będziemy zdobywać punktów zwycięstwa, ale na tym najniższym naszym wskaźniku. Bardzo fajna mechanika, którą bardzo lubię w grach planszowych, ponieważ trzeba tutaj zbalansować wszystkie swoje decyzje. I tak jak mówię, to nie jest gra, która spodoba się każdemu, ale jest to gra, która zdecydowanie dla tych osób, które będą miały cierpliwość, jeśli chodzi o poznawanie mechanik, poznawanie zasad, naprawdę sprawi przeogromną frajdę. Tak jak mówiłam w swoim materiale, nie jest to gra, do której bym chętnie siadła w przypadku rozgrywki czteroosobowej. Trzyosobową jeszcze bym rozważyła. Natomiast tak jak mówię, jest to najlepszy tytuł na dwie osoby, gdzie wszystko mamy pod kontrolą, gdzie bardzo fajnie możemy się skupić na rozwijaniu tego swojego zoo, na tym, jakie zwierzęta będziemy tutaj przygotowywać, jakie rodziny tworzyć, jakie stada, jak będziemy punktować. No, tutaj naprawdę bardzo dużo się dzieje i bardzo mi się podoba to, jak ona została przygotowana ze szczegółami. Tutaj są przygotowane poszczególne mipelki i będziemy tu w zależności od tego, czy to jest samiec, czy samiczka, właśnie rozróżniane są one kolorystycznie. No i dodatkowo ten element takiej niepewności, losowości, który niektórych graczy drażni, czyli w momencie, kiedy będziemy mieć potomstwo, tutaj decydują kostki, no i dodatkowo decyduje wylosowanie z woreczka właśnie płci tego naszego małego potomka. Gra mi się bardzo podoba. Jeżeli lubicie cięższe tytuły, no to warto zwrócić uwagę, tym bardziej, że no, gra naprawdę bardzo fajnie wygląda na stole. Jak sami widzicie na moim materiale, nie do wszystkich gier udało mi się odgrzebać zdjęcia z moich rozgrywek, natomiast uwierzcie mi, każda z tych gier z tej listy sprawiła mi przeogromną frajdę i w trakcie poznawania, i w trakcie rozgrywek, i nadal lądują na moim stole. Bardzo jestem ciekawa Waszych typów gier, które powinny znaleźć się na tej liście. Jeżeli coś ominęłam, coś co uważacie, że naprawdę jest warte uwagi, napiszcie to w komentarzu. A na dzisiaj to już wszystko. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia.